Kiedy myślimy o naszym dzieciństwie, to niewątpliwie jednym z pierwszych obrazów, które od razu pojawiają nam się w głowie, są różne kreskówki. Ach ten Andy, Laboratorium Dextera, Odlotowe Agentki, Aparatka czy Atomówki. Dobrych kreskówek, które teraz wspominamy z sentymentem, niegdyś było naprawdę na pęczki. Po prostu było z czego wybierać. Teraz pewnie jest podobnie, z tym, że boimy się nieco o jakość tych kreskówek. I nie chodzi nam tutaj o aspekty wizualne, żeby nie było, lecz bardziej jakiś tam morał, przesłanie, no i inne ewentualne życiowe lekcje, które młodzież może z nich wyciągnąć. Tak czy siak, Ed, Edd i Eddy to bez wątpienia jedna z najlepiej zapamiętanych przez nas kreskówek. Kreskówka ukazująca nam przygody popularnej trójki przyjaciół z kanału Cartoon Network.
Nice shoe!
Pierwszym aspektem, który naszym zdaniem mocno wyróżnia Ed, Edd i Eddy na tle innych kreskówek, jest pewnego rodzaju prostota w rysowaniu postaci oraz ogólnie świata przedstawionego. Kiedy spojrzymy sobie na dzieci, które przewijają się w odcinkach, to bardzo szybko dostrzeżemy, że nie wyglądają one jakoś wybitnie. Ba, moglibyśmy nawet powiedzieć, że niektóre z nich przypominają jakieś paskudne karykatury, czego dobrym przykładem są chociażby siostry Ochydki. No i paradoksalnie mówiąc, ten, nazwijmy to prymitywny model postaci strasznie przyciąga naszą uwagę. Podobnie sprawa wygląda, jeżeli chodzi o otaczający Edków świat, czyli miasteczko Peach Creek. W 90% odcinków miejscem akcji jest sławny cul-de-sac, na którym nastolatki spędzają większość swojego czasu. Z kolei jakieś jedynie 10% przenosi nas w inne zakątki miasta Peach Creek, takie jak chociażby złomowisko, opuszczony plac budowy, las, szkoła czy też zanieczyszczone kanały. I chociaż niezwykle często zdarza się, że lokacje cyklicznie się powtarzają, to nie wpływa to na postrzeganie tego jako coś, co jest jakoś super monotonne. Pomysłowość twórców sprawia, że choćbyśmy mieli dostać 50 odcinków na jednym i tym samym placu zabaw, możemy być pewni, że każdy z nich będzie na swój sposób wyjątkowy.
Tally ho! Plank and I are going to rough it in the woods. This is not good. Care to join us, Double D?
Was that Naz?
You realize we're floating, don't you?
Co zabawne, to że nietypowy sposób przedstawienia miasta Peach Creek oraz postaci w bajce mocno sprzyjał powstawaniu wielu różnych teorii spiskowych. Jedna z najbardziej popularnych teorii spiskowych zakłada, że dzieci zamieszkujące cul-de-sac w rzeczywistości są martwe. No a życie, które tam prowadzą, toczy się w otoczeniu przypominającym czyściec. Zgodnie z tą teorią dzieci występujące w Ed, Edd i Eddy pochodzą z różnych epok, począwszy od początku XX wieku do początku wieku XXI. To z kolei wyjaśniałoby, dlaczego czas akcji bajki jest bardzo trudny do określenia, dlaczego niektóre postacie wysławiają się inaczej niż powinny one w obecnych czasach, albo dlaczego w serialu nie ma żadnych dorosłych. Ponadto fani przytaczają jako argument zielone bądź niebieskie języki u dzieci, które swoją drogą rzeczywiście mają zmieniony kolor u nieboszczyka.
Niemniej jednak może on zostać bardzo łatwo obalony z uwagi na historię związaną z producentem tej kreskówki. Mianowicie w filmie dokumentalnym poświęconemu bajce producent Danny Antonucci opowiedział o tym, że jednego razu przyprowadził swoje dziecko z jego przyjaciółmi do studia. No i tak się fartownie złożyło, że w studiu były różnego rodzaju cukierki, więc mężczyzna postanowił poczęstować nimi dzieci. Po zjedzeniu łakoci dzieci miały różne kolory języków, właśnie z powodu różnych rodzajów cukierków, które uprzednio zjadły. No i tak oto właśnie Danny, zainspirowany tym nietypowym efektem, zaimplementował różne kolory języka w bajce. Generalnie to cała ta teoria ma znacznie większe podłoże i zawiera o wiele więcej szczegółów, ale my chcieliśmy wam tylko przedstawić jej taki no ogólny zarys. Wracając tymczasem do meritum, to chcemy jeszcze na chwilkę pozostać przy postaciach z bajki.
Woohoo! Ain't he a riot?
Sarah?
I can see you're perplexed. How about a free demo? Slappy!
Slappy?
Howdy, kids! It's me, Slappy!
Oh dear.
Co prawda postacie Z, Ed i Eddy nie wyglądały na super nowoczesne, ale za to dysponowały świetnymi linijkami dialogowymi. Bez względu na to, jaka sytuacja była aktualnie przedstawiona w bajce, no to zakres humorystycznych żartów był cały czas na wysokim poziomie. To prawda, że większość kawałów mogło wydawać się no dosyć mało wyszukanych, stosując tanie chwyty takie jak pierdzenie, czy też pokazywanie absurdalnych sytuacji, takich jak postać momentalnie napompowana jak wielki balon. No ale też w końcu należy pamiętać o tym, że jest to przecież kreskówka dla dzieci. No a poza tym to tego typu rzeczy często skutecznie rozśmieszają także i tę starszą widownię. Co ciekawe, to niektóre dialogi, zwłaszcza Ediego, potrafią być dla niejednej osoby bardzo pouczające. Eddie jako ta osoba mająca żyłkę do interesów wiecznie podąża za swoim marzeniem, czyli posmakowaniem pysznej łamiszczęki. Zazwyczaj każdy pomysł kończy się dla niego totalną klapą, ale bywają i takie momenty, gdzie końcowo Eddie dopina swego. I nie chodzi już tutaj o to, że Eddie ciągle wpada na jakieś tam błyskotliwe pomysły, które swoją drogą często są zwykłymi skamami.
Sure looked like a snake. Hey, I bet we could sell this thing as an exotic pet!
Chodzi tutaj o to, że jeden z głównych bohaterów uświadamia zarówno dzieci, jak i dorosłych, że w życiu nigdy nie wolno się poddawać, lecz zawsze należy walczyć o swoje. Idąc z kolei dalej, to warto również zwrócić uwagę na to, że wszystkie dzieci z kreskówki są od siebie całkowicie różne. Każdy z nich wypowiada się w inny, charakterystyczny dla niej sposób, posiada swoje unikalne cechy oraz osobowość. To wszystko sprawia, że każde dziecko może się utożsamić z inną postacią, która może pasować do jej charakteru, czy też sposobu zachowania. Jako ciekawostkę jeszcze wtrącimy, że postacie zostały wykreowane przez Antonucciego na podstawie jego życia.
Dzieciaki z zaułka i siostry Ochydki nawiązują do różnych osób spotykanych przez niego, z kolei sami bracia Edkowie to nawiązanie do niego i jego dwóch synów. No a na przykład taki Rolf nawiązuje do niego, jak i do jego kuzynów w okresie dzieciństwa. Przechodząc dalej, to kolejnym punktem, o którym teraz sobie porozmawiamy, będzie fabuła kreskówki. Ogólnie rzecz biorąc, to pierwotny zamysł jest dość prosty. Ed, Edd i Eddy starają się zarobić pieniądze po to, aby pójść do sklepu ze słodyczami i kupić sobie łamiszczęki, czyli lokalny przysmak wśród dzieci. To marzenie poniekąd stanowi motyw przewodni całej bajki, no i na tym głównie skupiamy się w odcinkach. Oczywiście temat nie jest wałkowany w kółko, ponieważ co jakiś czas odcinki są przeplatane humorystycznymi sytuacjami pobocznych postaci, które urozmaicają całą serię. Niektóre z nich całkowicie odbiegają od głównego tematu i prezentują nam wątki, które później zostają ciągnięte dalej w kolejnych odcinkach. Co najlepsze, to że nie następuje to tak od razu, no i nie wiemy, które wątki będą dalej kontynuowane.
Rolf begs of you, Wilfred. You must walk on 2 feet, yes? Like Rolf. Good, Wilfred. Very good. Hello, teacher. Rolf is ready to take the test.
Można zatem dojść do wniosku, że oglądając to niezwykle klimatyczne intro bajki, nie wiemy tak naprawdę, czego właściwie możemy się spodziewać. I to jest według nas super, ponieważ kreskówka nie jest wcale tak przewidywalna. Niektóre zabiegi bywają celowo powielane, ale w pewnym momencie dostajemy coś zupełnie nowego. No i to, o czym powiedzieliśmy sobie już dzisiaj w kontekście bajek i kreskówek, to że no potrafią one nas wiele nauczyć. Podczas oglądania odcinków niejednokrotnie jesteśmy świadkami sytuacji, które prawdę mówiąc są nam często znane z podwórka. Dzieciaki bawią się wspólnie, zbierają się w małe grupy w zależności od wspólnych zainteresowań, miło spędzają czas w swoim towarzystwie. Kreskówka często skupia się na relacjach między trzema głównymi bohaterami, którzy są bliskimi przyjaciółmi, ale czasami mają ze sobą problemy i konflikty. To wszystko pokazuje nam, jak ważna jest przyjaźń, że czasami trudno ją utrzymać i nie należy się tak łatwo poddawać, gdy coś idzie nie do końca po naszej myśli. Ponadto pomimo tego, że Ed, Edd i Eddy to kreskówka humorystyczna, to często porusza tematy związane z przemocą i agresją w relacjach międzyludzkich. Nieraz w odcinkach zdarzają się drobne przepychanki lub kłótnie między bohaterami, co pokazuje dzieciom negatywny wpływ przemocy oraz agresji, jaką młodzież wywiera na swoich rówieśnikach. Kreskówka Ed, Edd i Eddy ma również olbrzymi wkład, jeżeli chodzi o promowanie samodzielności i kreatywności wśród dzieci. Bohaterowie często wymyślają różne sposoby na zarabianie pieniędzy lub na wykonanie jakiegoś zadania. Ukazywanie tego typu sytuacji podkreśla, jak ważny jest samorozwój oraz próbowanie nowych rzeczy, jak i zdobywanie doświadczenia. No i jeszcze jednym bardzo fajnym motywem, który przewija się kilka razy w bajce, to pierwsze zauroczenia oraz crushe. Chyba najlepszym przykładem z tego jest bardzo atrakcyjna Nas, która swoim wdziękiem i urokiem potrafiła oczarować praktycznie każdego chłopaka mieszkającego w zaułku. Każdy z chłopców stara się jej ciągle zaimponować, z czego wychodzą dość komiczne sytuacje.
Innym przykładem są siostry Ohydki, które są zakochane na zabój w tytułowych Edkach. No, z tym, że niestety bez wzajemności, ale daje nam to tyle, że w kreskówce często spotykamy się z motywem odrzucenia. Przechodząc już do małego podsumowania, to jesteśmy święcie przekonani o tym, że Ed, Edd i Eddy jest definitywnie jedną z najlepszych kreskówek, jakie stworzono. Kreskówka momentami wydaje się być naprawdę banalnie prosta, ale z drugiej strony kryje w sobie naprawdę wiele fajnych elementów, których inne kreskówki mogą Edkom pozazdrościć. Łagodna ścieżka dźwiękowa w połączeniu z klimatycznym otoczeniem wypełnionym po brzegi charyzmatycznymi postaciami powoduje, że oglądając tę bajkę przywołujemy do siebie piękne wspomnienia z czasów dzieciństwa. Dajcie nam koniecznie znać, jak wy pamiętacie kreskówkę Ed, Edd i Eddy, no i generalnie czy chcielibyście zobaczyć w przyszłości tego typu materiały. Tymczasem na dziś to byłoby już wszystko. Dziękujemy Wam za oglądanie, no i widzimy się już wkrótce. Dziękuję także oczywiście patronom, no a póki co żegnam się z Wami. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!